Także witam wszystkich w kolejnych odcinkach Dead Red Redemption Chrony są Tego może zepchniemy, co? Uuu kurwa, te dobra Żyłem Kur Dobra, idziemy dalej To tu dusz kombinuje Wany jest tam do góry Miły i dobroduszny despota

he was going to betray us, Arthur. Couldn't you tell? Well, anyway, I got some Can we continue? I'm going to to I come from Mexico. I never met those men. Does anyone not believe you. <laughs> <theyhumiono> <karrus comprend> <Judeal> Okej. Okay. Niosę mi. Świetnie. Łe, Ale pierdalnęło Distraction to lubię, nie? Przeżyją wszyscy. To nie ma takiego damage'u. Ale szybkie serie można tego Dobra, spróbuję jeszcze taktem Ole siada z tego rewolwerka, no. Dobrze siada. Grupy wsparcia tam są. Dobra, biją go. Dobra, idziemy. Dobra! Jeszcze w heda weszło. Kurwa, coś to jest za daleko poszło, chyba za daleko biegłem. Polera, Javier rumar. Dobra, no to jeszcze raz. Bouncing! Zobacz, gdzie idziemy? Mamy pole cię to woda, gorbo! Dronik! Dobrze idzie. Power, power, power. Cieczka! Dobra. Ole idę z nimi. Gdzie ja mam iść? No? Dobra, tak biorę. Tym do plery. Ole misja. I na czym to skończyło? Aha, ten już popiegał. Jasne. Ty na Łe! Yeah, Dobra idziemy. Ty na lew heada dostał. Pole urwa. Ty na Tyna, Ty na w heada. Yes. Jest! Jak koniec na takiej fury. Ale ja ja We did what you asked. It's like I said. Fusar knows who you are and knows the price on your head. It's a big problem. Uh, big problem. We can silence him. Then I can help you escape before anyone has time to get here from a MA. maid. Oh, well. What do we do? I will go get the cannon ready. Okay. I oni jeszcze strzelają. Kolejata. Dobra, pomy to. Dobra, mamy to. Mamy działo. Uła, ci tu biegną. Olewiary tu biegnie tej. Zdecydowanie jest ich więcej, dużo ich. Wow, dobra, to, bo to co robi, taki wera kurwa. A ty jak Pem normalnie leci, Uwe. dobrze się kam, ale ten ten lepiej. Dobra, jedziemy. Aha, zostań z nami, no sorry. Ole bombarduje. kur... Ty się wywalił tej. Ja idę w lewo. Aha, bo oni są na łodziach, ta? Kolera, dobra. Chwileczkę, mogę to napierdalać Dobra, dał radę, bastardo Spadłem i chuj To co to robi, to jest... Ty... Zbliża się Dawaj armatę!

Damage! Idą na dno! Sukces! Zarzyliałam armatą ich zrobili, goście tej. Jakieś kolas z Somalii normalnie ich. Wrócą! Aha, trzeba iść. Dobra, na no to idę. Rozpierducha w porcie. No sejdę. Rajb w końcu opuszczony! Ty myślisz, że już po nim... Jaki problem? Łe! If he can keep us here for a few more days, well... And what about the captain of the ship? They got him trussed up like a hog. The bombs all over the place, got us surrounded with gun positions. He ain't even had you tortured yet. <laughs> I like the man's style. thorough, nasty, vindictive. In this instance, I don't see we got any alternative, but we go and free our... Oh, I'll fight Alberto fusa every day. Ale, this way. We're going to drop the cannons.

Wybuchły! Miszanina! Cholera! Cholera! Tu ale się od... Ja! Do tego, gdzie jest gocie? Ja, wybucha kawaleria! No to wchodzimy, Daks! Keda!

You maggots are going to die. Holera. shit. Who is Eventually, I'm sure we will. The US but Navy not today. Is. I'm sure they are. Not because of you. Which is why you're going to die. Here! What are they shooting at? Fuck this escape. You saved my I suppose you men are my cargo. Biegiem do łodzi! O, cholera! O, ten wcheda wyrwał! Ty na lauberwą! Ty na lauberwą! Uwe, i on wali do nas! Z tego działa! Używam armaty! O kurwa, dobra, źle, źle użyłem! Dobra, dał radę! Wypadł gościu z planszy! Got it for you, Javier! Captain, can you handle the ship? I'll be fine. What now? What now? What do you mean? We're headed back to Lemoyne again, and we're all wanted men. The last thing they'll be thinking is for us to turn up. Well, we've been on down the rest. But carefully check Shady Bell. We'll find each other. Se Warnhorn. No wagi są Poszukaj gangów, Shady Belle. okej okay. O, tam jest hotel Dzisiaj napiję Sorry O! Fajna impra Hello No To się najemy. Dobra, się najeść, napić, bang, bang, bang. A jeszcze raz weszłem Co dam W porządku wszystko ha, A a a mi się rozpychał no. Ewidentnie szuka guza gościu. Dobra uważaj ta trochę Trochę ostrożnie O kurwa ci strzelają mi chuj. Ej czemu strzelota Ta dyma się zrobiła tu i chuj w klubie. Kurwa strzelają cys. co bo to się dzieje Czemu oni strzelają? Po co oni strzelają? Dobra, no to idziemy na akcję, nie? Witam Ali, o tym taki Dobra, witam rzwi to ja. Kurwa, to tu ur... Dawaj, ja w nim. No i Niko, tu nie ma na imprezie? Kurde, tu się dobrze biło w tej wiosce, goście. No, tu się dobrze, gościu, bije. To, no, bo to. Nie mogą go w cechu garnąć. To, no, bo to. Jest, mają go. A jednego skasował gość. Łee, tęcza. Czy ja dobrze widzę? No, tęcza jak nic, nie? Nie <noise> trzeba tam iść. Na koniec tęczy. Ue, idziemy do sznij. kwadra. Może zapukam. Ue, nawet nad mozaweś tu. Uej. Ue, ale fajnie. Spadam. Tylko on się zgubił Mamy formę po powrocie, kardio Wracamy A co tu mamy? Jakaś wirka. Ale farcik Co mało? O, o, karta tylko chata na bagnach Gdzieś krokodyle będą Dobra, run forest Kolejna hawirka. Łe, pustka. O, Jeszcze coś mi tu zderzłe. Cholera, można by rozbić obóz, cholera, nie tak gnać. Ła, a tam jest jasno coś. Dobra, biegnę. Dobra, biegnę. Zdobądź, nawet gaz mają. Ja to ja to jeszcze płynę No coś nie żarło, utopiłbym się tej Taka akcja Ue, żółw. Ole, jaja. O kurwa Zaraz pewnie te krokodyle przylecą Zaraz się gościu mi obali tej. Friend! O. Dobra, sprawdzam Hawirę. Hello! Zgadzał? i oh, yeah. someone look, looks like someone might be here. there's always someone everywhere. let's look around and see if we can find something for mr. milton. mr. milton, i'd like to find a poison snake for him. that's enough, mr. johns. you take mr. Bunter and search around back. inside gentlemen Olej jaja! I co teraz? Ty mi tu rozgrywaj chuj! Rozgrywam ich! Dobra, idę do góry chyba. O, kabel! do tego do góry zobaczę, co tam się dzieje. Kurwa. Cholera, zaczął strzelać, no. No nic. Aha, dobra. Aha, okej. Okay. Dzięki. Znowu przez bagna muszę iść Ole tu się dzieją jaja, nie? Ja gdzie tam ci będą? Gdzie oni są w ogóle? No pojedziemy. Gdzieś Gwiazda Hey everyone It's me Arthur Morgan Wait Ty nie ma wiary tu? Cholera

<laughs> How did you folks find each other? What happened? Can, can somebody get me a cup of coffee or something? Mrs. <laughs> you. Yes, it's been tough. There ain't no doubt about that. Trust me. Oh, sir, my fair <laughs> heart Who is? Well, well I am so And eventually someone new said you fools were out here. O cholera Chyba nas mają Mam takie wrażenie, że chyba nas mają Dajcie im popalić Kurwa, strzelanina się tu zrobiła trochę Tym się poli, ja się pole też Daj tą wołowinę całą Dawaj tym bimber Dobra, wchodzimy. Wow. Jazda. To nie tak miało być chyba. To tak miało być. Gdzie oni jeszcze są? Je více. Opa. na Ole vojna. Dávaj mi to. Ole mon Maxima. Dobra, jde za nimi. Dobra. Xen. Robot no, tego to až vyjebal.

Ok, my lord, co za burdza! Wszystko nie jest pewien, co dalej. Trudne dla nas wszystkich. ale misja odbiła po tym, co przez No dobra, także widzę, co się dzieje. nie? Także do zobaczenia. W następnych odcinkach, bo już naprawdę tu się dzieje sporo. No i dajcie lajka, suba. No i miłego życia dnia, nie? Cześć.